Cześć moi drodzy, z tej strony Kasior, witam was serdecznie.
Cześć.
Cześć, cześć. Witam was serdecznie.
Kurde, czwarty mecz z rzędu Polak. Żyć nie umierać.
O kurde. Dobra, kupujemy tutaj. I lecimy, tutaj już się z nami przywitał koleżka. To słychać.
Side.
No dobra. No niestety, nie wyszło, moi drodzy. Dobra, przydałoby się, żebym go tu ściszył, jeszcze nie grałem, żeby z kimś gadać. Spróbujmy sobie. Nie wiem, co powinienem kupić za bardzo. Możecie mi doradzić właśnie, co, co tu powinno się w drugiej rundzie takiej przegranej kupować, czy, czy nic, czy tylko kamizelkę na przykład. Ja bym spróbował o, z tym na przykład. Z kamizelką, chociaż na głowę jeszcze by się hełmik przydał. Tak to mnie starczyło.
Minus pięćdziesiąt. Ładnie.
Uhuhu. Ale jak już to poszło.
Jaką rangę masz?
Nie wiem, ja z dziesięć lat nie grałem w C S a, teraz dopiero odpaliłem z trzy mecze grałem.
A, czaję.
<laughs> Dobra, spróbujmy sobie z tym znowu. Tylko kupmy normalnie całą kamizelkę. I wszystko, cały zestawik. Sorry, że się tak nie odzywam, ale próbuję się skupić jakoś. Jak mnie Polak tutaj ma oceniać, to <laughs> wiecie, inaczej się troszkę gra. Nie kupiłem nic, więc... Ładnie, ładnie. Taka muzyczka jest, nawet nie wiedziałem, że coś takiego może być. Dawaj broń. Kurde, nie zdążyłem. No niestety, dobra, moi drodzy, lecimy sobie teraz. Nie wiem, co to jest w ogóle za mapa. Cobblestone, kurde, pierwszy raz słyszę o takiej mapce. Cobblestone to był w Minecrafcie. Jedynie. Dobra, on tam sobie rzucił, tu już mi mogą wyjść chyba, tak? To są... Oho, właśnie. Powolutku, powolutku.
Ładnie.
Ładnie, ładnie. Dobra, mamy tutaj co? Digla? Chyba teraz? Z Digla? Tak. Z Digla kiedyś bardzo lubiłem strzelać, ale wydaje mi się, że w C S-ie zmienili jakoś rodzaj strzelania, co? Czy, czy od samego C S G O, od początku do teraz jest wszystko tak samo jak było? Bo ja grałem kiedyś w C S A, mam no, ze trzysta godzin załóżmy, przegrane, to wydaje mi się, że to wyglądało inaczej, to całe strzelanie. Nice, nice.
Mierni są.
Dla mnie idealnie. <laughs> Dobra, weźmy sobie jeszcze...
Zobaczymy, jaka ranga u mnie wleci po meczu.
Albo dobra, później. A co masz teraz?
E, dziewięć winów mam.
O, to ładnie. To teraz trzeba mu dziesiątego zrobić, co?
Dobrze.
Ale low. Ledwo, moi drodzy. Dzisiaj będzie taki trochę cichy odcinek, bo naprawdę próbuję się skupić. Chwilę się rozegram, kilka, kilka takich gierek i, i będę pewnie wiedział, co robić po prostu, więc będę mógł z wami rozmawiać, a tak to jest troszkę ciężko. Chciałbym jak najmniej tutaj cięć robić, ale jest to dosyć trudne. Oj, oj, oj.
O kurde, zbit za zero.
O kurwa, nie widziałem go. Dobra, pięć do dwóch jest i tak, więc...
Dwóch longa musimy iść.
Dobrze, panie profesor. Okej. Szczerze, szczerze mówiąc, nie znam tej mapy kompletnie, więc... <laughs> Prowadź.
Chill.
Dawaj, na pełnej tam wlatujemy. Okej. To nie było mądre tak wskoczyć, moi drodzy, ale <laughs> chciałem sobie spróbować, no i, i spróbowałem, ale nie, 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 tak nie można robić. Wyskoczyłem pod celownik dwóch gości, więc to było najgłupsze, co można było zrobić z P M-em, może jakim... Uuu. Ładnie. Nice, nice. Z P M-em jakimś można by tak zrobić, ale... Ale może nie, nie tak, co? Nie z kałaszkiem. Dobra, teraz nas przerzuca do drugiej drużyny. Tam jakieś ruskie w przeciwnej drużynie. I tu powiedzieliście, żebym kamizelkę tylko kupował i ewentualnie na coś jeszcze mnie stać? Na wabika, no to tak średnio użyteczne. Dobra, teraz jak to działa? O, coś ściął. Tu jest tylko B, czyli ja bronię tutaj, załóżmy, tak? Tu idę.
Dwóch long.
Aj, czyli to jest long, dobra. Jeszcze mi brakuje jednej wygranej do przydzielenia rangi, więc musimy to jakoś ogarnąć, dobra. Spróbuję ze skaucikiem, tylko teraz mnie nie stać oczywiście. Oj, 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 głupotę zrobiłem. Bardzo dużą głupotę. Dobra, spróbuję tam biec. Szybko, szybko.
O, ja pierdzielę. O, ale strzela gościu, ładnie. Ajajaj. Powoli nadganiają. Dobra, nie możemy się dać tak łatwo. Tysiak na to i na co mnie tu jeszcze stać? Ktoś się chyba wkurzył, bo się przestał odzywać. Próbujemy z tym bizonem może, co? O, ja pierdzielę. I którędy on przeszedł? Bo wydawało mi się, że to jest tylko jedno wejście. Muszę ogarnąć mapkę. Wiadomo, jak się nie zna mapy, to... To jest to dosyć spore utrudnienie. O, teraz możemy skauta wziąć razem z tym. Którędy on tu wszedł chyba? A, tym okienkiem sobie tu wskoczył, okej. Ja myślałem, że jest wejście tylko stąd i stamtąd, a tu niestety. Niestety nie. Oj, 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 oj.
Trop.
Ale mnie z dwóch stron wzięli w kanapeczkę. sześć sześć, moi drodzy. Może to się nie skończy dobrze. Co tu się przydałoby wziąć? Dobra, spróbujmy z tym, tak jak wcześniej. Szło to w miarę... Oj, oj, oj. Ten go zdjął tutaj, ładnie zraszował chyba. Pięknie, pięknie. Dawaj to. Aj, nie wziąłem. Nie, nie zdążyłem. Niestety kałaszek został. Może to i dobrze, nie umiem z niego strzelać kompletnie. Spróbujmy ich tu jakoś zablokować, może tym zapalającym. Bo oni strasznie szybko wbiegają. Teraz nic nie widać. Tu jest zatrzymany. Jeszcze tam spróbujemy. Chyba słabo to rzuciłem, wiecie? Oj, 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 oj. Kurde. Molek, no. No niestety nie umiem strzelać. Nie te lata. Dobra, spróbujmy full zestaw teraz. Ile mam? pięć czterysta, dobra. Trzeba z tą emeczkę jakoś ogarnąć. Pamiętam, że na początku rozgrywek najlepiej mi się grało właśnie z tą z tłumikiem, a teraz... Yy, znaczy, a później trochę... O ja pierdzielę. A później to A R coś tam zacząłem kupować. Ja cię kręcę, nic nie widać. Kurde. Właśnie tu, właśnie tu, właśnie tu do tego domku.
Wow, trafiłem! Ja cię kręcę, niemożliwe. Pamiętam, że kiedyś to było naprawdę trzeba... Jest, pięknie.
Dobrze.
Uff. Dobra. Już zwątpił chyba we mnie, ale dobra, musimy dać radę, naprawdę, ostatnia runda. Granaty, granaty, granaty. Nie wiem, czy te kupiłem dobre, ale... O ja pierdzielę. O Jezu, jeszcze nie trafiłem. Tutaj jest, patrzcie. Wchodzi? Coś rzucił na pewno. Oj, oj, oj.
Minus trzydzieści.
O, shit. Ostatnia runda, mój... Nie, remis. No to moi drodzy, no. To tyle. To tyle. No w tym odcinku się nie popisałem za bardzo, w poprzednim jakoś lepiej szło moim zdaniem. Ale okej, dobra. <laughs> Myślę, że jest... było i tak śmiesznie. Tak więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!